Hejka, hej, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w trochę innej scenerii, bo jak widzicie, nie jestem w swoim pokoju, tylko jestem w pokoju moich rodziców. Postanowiłam, że skoro dzisiaj pusty, to z niego skorzystam i jest tutaj trochę czyściej, trochę więcej światła, więc może będzie lepsza jakość. Więc tak! Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny haul lumpeksowy. Nie będzie tego dużo, o dziwo, ale powiem Wam, że w ostatnim czasie mam bardzo, bardzo, bardzo duży problem ze znalezieniem czegoś fajnego w lumpeksach. I zauważyłam, że coraz więcej ludzi tam przychodzi. Nie wiem, czy to jest wina lata, czy po prostu tego, że kupowanie w lumpeksach stało się taką bardziej normalnością, mniej takim tematem tabu, tak mi się wydaje. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, to serdecznie zapraszam do oglądania. A, i zanim zadacie jakiekolwiek pytanie, to pamiętajcie, że większość informacji zazwyczaj jest w opisie i tam możecie sobie zajrzeć, tak samo w jakich lumpeksach kupuję. Będziecie mieli odnośnik do filmu w opisie, w którym pokazywałam właśnie, do których lumpeksów chodzę, bo taki vlog na moim kanale też już się pojawił. Także to było w gwoli wstępu takiego dość długiego. Zapraszam do oglądania. Ok, pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to koszula. Jest to zielona koszula z H&M-u, H&M-u, H&M-u. Ok. Jest to zielona koszula z H&M-u w rozmiarze 38, czyli M-ka. Jest ona taka dość długa i myślę, że będzie mi, i sięga mi za tyłek. Także będzie to fajna koszula na jesień do jakichś rurek, właśnie do czarnej ramoneski, taka w kolorze takiej zieleni. Kosztowała mnie 7 zł, więc myślę, że to był bardzo, bardzo fajny zakup. Kolejną rzeczą będzie to koszulka taka dość infantylna, znaczy kolorystycznie być może, pamiętajcie, że ja mam 18 lat już, ale spodobała mi się właśnie ta kolorystyka, ona jest taka fajna, bo jest właśnie w kolorze szaro-biało-różowym. Myślę, że świetnie będzie wyglądać do właśnie shortów i teraz na lato, bo jest generalnie z takiego fajnego, przewiewnego materiału. Także myślę, że nie będzie mi w niej za gorąco i że będzie się właśnie fajnie prezentować. I to jest Coca-Cola. Nie mam pojęcia, co to jest za firma i to jest numer 14, czyli XXL albo XL, ale powiem Wam, że na mnie jest ok, to jest taki jakby uniwersal, bym powiedziała. Kolejną rzeczą będzie to kolejna koszulka z Nike, bo przecież nie byłoby haulu lumpeksowego bez koszulki z Nike. Jest to koszulka z Nike w rozmiarze L. Ma taki ładny logotyp na rękawku, a z przodu prezentuje się w ten sposób. Ma takie fajne logo butów, znaczy logo, taki nadruk butowy. Generalnie jest fajna, bo mimo że to jest L-ka, to ona nie jest jakaś wielka, fajnie w ramionach jest dopasowana i właśnie do shortów czy do długich spodni, żeby sobie wpuścić właśnie w spodnie z wysokim stanem, myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą będzie to New Look i będzie to taki top, troszkę dłuższy crop top bym powiedziała, bo to nie jest jakaś długa bluzka, ona mi sięga tak za pępek, jest ona w rozmiarze 10 i świetnie podkreśla Figurę, ładnie leży i jakby nie poszerza jej w żaden sposób. No wiadomo, że czarne wyszczupla, ale wydaje mi się, że ona akurat jakoś tak fajnie leży, mimo że ja siebie nie lubię w czarnym kolorze ogólnie, jeśli chodzi od pasa w górę. Następną rzeczą będzie to koszulka z Disneylandu i będzie to koszulka w serek. I teoretycznie mogę podejrzewać, że to jest Disneyland w Paryżu, ale mogę też podejrzewać, że to była po prostu jakaś kolekcja w jakimś sklepie. W każdym bądź razie jest to koszulka szara w serek. Ma logotyp myszki Miki z tyłu i z przodu. Tak się prezentuje. Jest w ogóle taka troszeczkę większa i z takiego grubszego materiału, więc myślę, że na taką jesień właśnie będzie ok, że nie będzie mi w niej zbytnio zimno. Poza tym ja nie przepadam za długimi bluzkami na jesień. Wolę krótkie i na przykład jakąś bluzę, więc myślę, że się świetnie będzie sprawdzać. Kolejną rzeczą będzie to ponownie New Look, tym razem coś różowego. Jest to taka różowa bluzka a la crop top, troszeczkę dłuższy, w rozmiarze na 14-15 lat, ale to takie bym powiedziała, taka M-ka jest. Tak się prezentuje i wzięłam ją ze względu na kolor. Ma taki ładny, różowy kolor, taki bardzo dziewczęcy i wydaje mi się, że dodaje mi uroku. I tutaj jest teoretycznie takie małe uszkodzenie, nawet nie wiem, czy to będzie widać, ale mi ono jakoś zbytnio nie przeszkadza, bo generalnie jest w bardzo dobrym stanie. Kolejna rzecz będzie to bluzka, którą mam na sobie. Jest to szara bluzka, szaro-biała bluzka z Atmosfer. W serek jest ona troszeczkę dłuższa, ale ją sobie wpuszczam w spodnie i wygląda świetnie. To jest w ogóle jakiś wielki rozmiar, ale powiem Wam, że ta rozmiarówka rozmiarówce nierówna. I ostatnia rzecz z tego haulu to będzie perełka, a mianowicie będzie to Polo by Nike. Jest to polóweczka biało-czarna z logotypem Nike, z logo Nike. I tutaj ma taką małą naszywkę Nike w kolorze czerwonym. Jest to dość popularne, mi się wydaje, że dziewczyny teraz noszą polówki. Bardzo często widzę zdjęcia na Instagramie, więc stwierdziłam, że ja też sobie taką zakupię i postawiłam właśnie na Nike. Dobra, to było na tyle w tym haulu. Dajcie mi koniecznie znać, czy tęskniliście za haulami lumpeksowymi, bo wiem, że je ubóstwiacie i postaram się ich robić więcej, no ale nie obiecuję, no bo jakby to nie trochę ode mnie zależy. Także tak, to było na tyle w tym odcinku. Koniecznie zaglądajcie do opisu, bo tam macie wszystkie informacje, które chcę Wam przekazać. Wpadajcie na moje wszystkie social media, na Snapchata. A, i w ogóle założyłam gadanego Snapa, ale nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem, czy po prostu nie zostanę przy swoim starym Snapie i po prostu od czasu do czasu będę tam sobie do Was gadać. W każdym bądź razie podam Wam tutaj snapkod, a w opisie będziecie mieli nazwę. I tak, to by było tyle w tym odcinku. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, która rzecz podobała Wam się najbardziej i co Wy ostatnio upolowaliście w lumpeksach. I tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!